Witajcie kochani na krótkim czytanku, a właściwie horoskopie na najbliższy tydzień od 29 kwietnia do 5 maja dla ognistych znaków zodiaku, czyli baran, lew i strzelec. Kochani, początek tygodnia zapowiada się nad myśleniem, nad tym, że macie już w głowie jakieś pomysły na własny biznes, lecz boicie się ruszyć do przodu. Karty tutaj mówią o tym, że będziecie dużo o tym myśleć. Radzą również, aby wejść właśnie w ten biznes, bo zapowiada się on naprawdę bardzo dobrze, samymi sukcesami. I karty właśnie radzą tutaj, aby iść w to z dziecięcą ufnością. Karty również wskazują na to, że początek tygodnia może być w pracy, tak? Jeżeli chodzi o to osoby, które już pracują gdzieś u kogoś lub mają już własne biznesy, no że będą sukcesy, będą awansy, może jakieś podwyżki i tym podobne. Karty również przestrzegają, jeśli są panie, jeśli chodzi o panie, to uwaga panie na panów, których poznajecie na początku tygodnia, gdyż to mogą być panowie, którzy skaczą z kwiatka na kwiatek. Nie są zbyt lojalni, jeśli chodzi o partnerstwo. Panowie zaś, jeśli macie swoje partnerki, to uwaga na romansiki, które mogą bardzo szybko wyjść na jaw i możecie w ten sposób skrzywdzić osobę, z którą jesteście, czy to partnerka, czy to małżonka, narzeczona i tym podobne, co może doprowadzić do ogromnych kłótni. Kochani, mogą również gdzieś mniej więcej w środku tygodnia przyjść do Was bardzo ważne, pozytywne właśnie informacje, wiadomości, czy to w postaci pisemnej, czy to w postaci elektronicznej lub słownej. Może je przynieść jakaś młoda kobieta, może to być blondynka, mniej więcej w wieku około 30 lat. Bardzo miła to osoba będzie. Koniec tygodnia, no nieciekawie się tutaj nam zapowiada, gdyż karty wskazują na to, że mogą pojawić się jakieś kłótnie w rodzinie, jakieś nieporozumienia, niesnaski. Mogą również wyjść jakieś nieciekawe sprawy ukrywane, które mogą właśnie doprowadzić do kłótni, no, których byśmy nie chcieli, tak?
Więc na to, kochani, uwaga, nie ukrywajcie nic, bo pamiętajcie, że wszystkie kłamstwa, wszystkie tajemnice, one i tak w końcu wychodzą na jaw. Więc tutaj jest właśnie ostrzeżenie. Te kłótnie mogą być właśnie z kobietą, może to być małżonka, może to być matka, siostra, córka. No właśnie coś tu przy rodzinie się pokazuje. Więc kochani, tak zarysował się najbliższy tydzień. Ja Wam życzę cudowności. Zachęcam do subskrypcji, gdyż na moim kanale, jeśli pojawi się 500 subskrypcji, ja wgram filmik, który będzie mówił o konkursie, w którym wylosuję 3 osoby z osób subskrybujących mnie do sesji 30-minutowej jasnowidzenia. Zachęcam również do komentowania i lajkowania moich filmów. A jeśli potrzebujecie indywidualnych odczytów, potrzebujecie sprawdzenia swojego stanu energetycznego, zapraszam Was do kontaktu. Kontakt jest podany w opisie na moim profilu. Cudowności jeszcze raz Wam życzę.